No, najwyższa pora, aby nagrać film o mojej miejscowości, o Fuldzie. Więc wybrałem się tutaj do lasu w sumie, naokoło Rauschenbergu, takiej góry, i podążam w kierunku Petersbergu, kościoła Świętego Piotra, Świętej Lioby. Postaram się co nieco tutaj opisać, chociaż bardziej wolę pokazać widoczki, jakie tutaj są na tej drodze, gdzie jeżeli ktoś będzie tylko w Fuldzie, to polecam, żeby tutaj przyszedł. Jest po prostu fantastycznie. Fulda, samo miasto, połączone z Künzell i Petersberg, jakieś 90 tysięcy mieszkańców w samym centrum Niemiec przy A7 i A66. Także północ, południe i w sumie praktycznie na zachód do Frankfurtu. Bardzo przyjemne miasto, założone w 700 tam którymś roku przez, w sumie niby założone przez świętego Bonifacego, ale zostało założone później. Ale tutaj są właśnie prochy świętego Bonifacego, czy tam serce, etc. I przez to też jest to tak zwane najbardziej katolickie miasto Niemiec. Zjeżdżają tutaj biskupi co roku właśnie od jutra zaczyna się zlot biskupów, zjazd biskupów tutaj we Fuldzie Episkopatu Niemiec. To taka ciekawostka. Fulda jest bardzo ciekawym miastem, ponieważ jeżeli ktoś lubi historię, to muszę wam powiedzieć, że tutaj co roku przyjeżdżał Karl der Große, czyli Karol Wielki, cesarz Niemiec, który sobie bardzo polubił to miasto i nadawał im bardzo dużo różnego rodzaju dóbr. Tutejsze miasto podlegało całkowicie tylko papieżowi, więc możecie sobie wyobrazić, że kiedyś było to potężne metropolium benedyktyńskie. Teraz jest to takie malutkie miasteczko, które żyje praktycznie z transportu, produkcji opon i takich dupereli. Oczywiście więcej pokażę też Fuldy kiedy indziej. Dzisiaj zacząłem tutaj od takiej zielonej strony. Sobie praktycznie chodzimy po Petersbergu, czyli takiej to jakby drugiego małego miasteczka od Fuldy. Znajdujemy się na Rauschenbergu. To jest taka górka, gdzie ludzie lubią sobie pochodzić. Bardzo ładne są stąd widoki na całą Fuldę. Ale ostatnio przypomniało im się po prostu, zrobili takie szyldy, ponieważ im się przypomniało, że tutaj w czasie II wojny światowej spadło bardzo dużo bomb i Zabraniają teraz po prostu wchodzić. O, coś mi się nie chce kręcić ten i ten. Ale jest znak stopu i po prostu zabronione wejście. Ponieważ w czasie II wojny światowej zeszło tutaj bardzo dużo bomb. Spadło. Do dzisiaj są leje po tych bombach. Zamiast to po prostu posprzątać, sprawdzić, zrobić, to najlepiej jest napisać sobie szyld, żeby zakaz wchodzenia był. Plus tego, że są jeszcze też drzewa, które są po ostatnich wichurach troszkę takie, no mogą po prostu się popsuć, no, zerwać, spaść na głowę. Bardzo dużo ludzi tutaj chodzi, a widoczki są mniej więcej takie. To jest widok praktycznie na całe miasto. Całe miasto Fuldę. Tam w oddali jest Aschenberg. Takie wieżowce, które kiedyś były wybudowane praktycznie dla Amerykanów. Tutaj jest kościół. W sumie Fulda to same kościoły praktycznie. Takie miasto. No i Röhn. Bardzo dużo ludzi tutaj biega. Nie chcę za bardzo filmować, dlatego będę co jakiś czas wyłączał. I góreczka. Tak jak wcześniej wspominałem, Fulda leży przy A7. Nie wiem, czy będzie ją widać, ale może będzie ją słychać. Tutaj leży, o, to jest autostrada, która prowadzi praktycznie z północy, czyli od morza, od Hamburga, czy nawet jeszcze dalej, Schleswig-Holstein się łączy później nam z jedynką, aż do praktycznie granicy austriackiej. Wszędzie tu z Fuldy, tak praktycznie rzecz biorąc, wszędzie z Fuldy jest po 500 km. Do góry jest 500, w bok jest 500, na dół jest 500 i do Polski też jest 500. Tam w oddali, co pokazuje, to właśnie jest Turyngia, którą trzeba jechać, jeżeli się chce jechać do Polski. Tutaj jest Röhn, to są Röhn, to już dodałem jeden chyba filmik o Röhn. Są takie górki wzniesienia w sumie praktycznie troszkę może młodsze od wzniesień z Gór Świętokrzyskich, a może nawet w tej samej fazie były wznoszone. Są troszeczkę wyższe. Góry Świętokrzyskie mają chyba Łysica 600 coś. Tutaj jest prawie 1000 Wasserkuppe. A ogólnie to takie miasteczko. W sumie fajnie, bo można sobie gdziekolwiek pochodzić i pooglądać sobie ładne widoki zielone i trochę też i miasta. To tutaj jest obok nas nasza dzielnica, gdzie mieszkamy, więc jest całkiem przyjemnie.
Czy warto przyjechać do Fuldy jako turysta? Powiedzmy sobie tak, jeżeli ktoś lubi sobie pochodzić po górkach takich nie za dużych lub pojeździć rowerem, to jest tu fajnie. Natomiast zobaczyć miasto to jest tak, powiedzmy sobie, na raz. Nie ma tu aż takich wielkich atrakcji, żeby można było jakiś szał po prostu. Ja tutaj mieszkam, bo to lubię, jest ładne miasto. Do mieszkania bardzo spokojne. To jest jeden plus. Natomiast żeby tutaj przyjeżdżać, no tak jak mówię, na raz można przyjechać, jest ok. Popatrzeć sobie takie typowo niemieckie miasteczko, zobaczyć sobie katedrę, kościoły, jeżeli ktoś to lubi oczywiście. Ciekawostką jest archeologiczną dość tak Fulda i okolice, ponieważ tutaj, jeżeli ktoś lubi Celtów, no to trafi bardzo dobrze, w ogóle cały Röhn jest takie bardziej celtyckie. Przez to też może ciekawe dla kogoś, kto to po prostu lubi te tematy. Natomiast ogólnie, tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi małe górki, pochodzić sobie spokojnie, pojeździć na rowerze, tutaj też jest szał dla motocyklistów, ponieważ jest bardzo dużo zakrętów. Więc jest to miasto ok, ale żeby po prostu kogoś zapraszać tutaj, bo jest wow, no to umówmy się, są ładniejsze miasta. Przynajmniej większe, że więcej się rzeczy dzieje. W Fuldzie jest po prostu taka, Fulda to taka trochę większa wioska. Ale lubię ją, lubię tutaj mieszkać. Byłem w wielu miejscach i powiem wam szczerze, że w Fuldzie się dobrze mieszka. Jest wszędzie wszystko blisko i to jest jeden plus tego wszystkiego. Mamy te swoje górki. Jeżeli chcemy sobie gdzieś pospacerować, mamy tutaj Rauschenberg obok nas. Więc jest tak ogólnie ok. Co brakuje nam w Fuldzie? Może takich sklepów jak w Polsce wielkich, żeby można było sobie pokupować różnego rodzaju rzeczy, bo na przykład Ikei nie ma, gdzie trzeba jechać specjalnie albo do Frankfurtu, albo do Hanau, albo do Würzburga, albo do Kassel. No i tutaj tego brakuje, ponieważ tutaj w Fuldzie <laughs> rządzi się Fulda sama, więc tutaj jest bardzo ciężko się dostać do, żeby cokolwiek wybudować, na przykład takiego właśnie jak Ikea. Ale to takie są. Tak to jest niestety w tych małych miasteczkach.
Tam jest, stanąłem tutaj trochę w cieniu. Jest bardzo gorąco i słońce tak mi trochę leci. I chciałem tam pokazać jedną rzecz. To jest taka góra ścięta tak na wysokości tego słupa prądowego, jak on się tam nazywa. Ta góra to był kiedyś zamek. To był kiedyś zamek Celtów, tak zwane Opodium. Bardzo ciekawie jest położone. Ja nagrywałem ją, to był Milseburg. Tam wam potem odnośnik do tego filmu. Obok troszeczkę dalej jest takie małe wzgórze, potem jeszcze takie bardzo malutkie i taka góra z taką kopułką. Ta góra z kopułką to jest właśnie największa góra Hesji, czyli Wasserkuppe, i największa góra Rhön. Okej. Nie wiem, czy go widać, ale taki mały, malutki sokół tam jest. Tutaj fruwa tych sokołów dość sporo, ponieważ są pola i one sobie po prostu tutaj łapią myszy. Tutaj znowu ten szyld. Widok na... Troszkę słońce mi daje prosto w twarz, więc nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, ale dlatego przełożę to na tą stronę. Na widok na właśnie autobanę widać, autostradę A7, którą często jeździmy do Würzburga, no i całe góry. Fajnie jest, bo są takie ławeczki co jakiś czas poustawiane, więc jeżeli ktoś sobie po prostu chce posiedzieć, no może nie w ciszy, bo autobana to raczej nie jest w ciszy, jak słychać, ale po prostu posiedzieć w spokoju, takim odetchnąć trochę od rzeczywistości, to jest bardzo przyjemnie. Co zauważyłem, jest bardzo sucho. Drzewa są takie troszkę dziwne, takie jakby podwiędłe. Nie padało już u nas dość długi czas, więc mam nadzieję, że za niedługo trochę zacznie padać, bo nie za ciekawie to wygląda. No i nasze górki. Oczywiście są też miejsca, gdzie praktycznie są one dość wysoko, praktycznie się dość mocno trzeba nawspinać, żeby na nie wejść. Ale tak ogólnie to są takie płaskawe. I właśnie fajne do chodzenia, o, to chciałem powiedzieć. Nie to, że takie są złe, bo są płaskawe, tylko no właśnie fajne są do chodzenia, bo jeżeli ktoś ma, na przykład nie lubi alpinistycznych wchodzeń, takich typowych spinaczek górskich, to jest to po prostu bardzo fajne tutaj u nas w Rhön. Tyle na razie. Po długich perypetiach wejścia pod górkę Doszedłem do kościoła Lioby. Kondycja już nie ta. Ale cóż zrobić? Jak wracałem z wczasów, to po prostu wydarzył mi się mały wypadek. I łamałem sobie dużego palca, więc teraz trochę ciężko się chodzi. No ale zobaczymy. Idziemy po tych schodach do góry. Kościół jest najprawdopodobniej zamknięty, bo będzie dopiero od 14:30 otwarty. Ale są ładne widoki z góry. Chyba. Oh my god. Tak, kościół jest zamknięty. Ale za to popatrzymy się trochę na Fuldę. Tutaj widać też ładnie Fuldę. Nawet wręcz bardzo ładnie. I co my tu mamy? Patrzmy się. Zresztą jak sami widzicie, Fulda nie jest żadna wielka metropolia, nie? Widać ją tutaj. Jest to po prostu takie sobie miasteczko. I do tego jest jeszcze podzielone na trzy miasteczka. Czyli praktycznie jest Fulda, Petersberg i Künzell. Dobra, co tu mamy? Mamy kościoły, kościoły, kościoły. Tam w oddali jest katedra. Stadtpfarrkirche, czyli kościół farny. Tam na górce jest Frauenberg. No i tak to mniej więcej wygląda tutaj z góry. Patrząc tutaj z góry, to to miasteczko jest praktycznie malutkie. A takie było kiedyś ważne. To ciekawe, jak historia się po prostu toczy. Pewne rzeczy, które kiedyś były bardzo ważne, teraz przestają być, a te, które kiedyś w ogóle nie były ważne, zaczynają być coraz to ważniejsze. Tutaj jeszcze widać, podeszłem trochę niżej, widać jeszcze w Aschenberg. To jest taka nowa dzielnica od Fuldy. No i jeszcze raz taka wrzutka na Fuldę. I tutaj ten kościół. Nie wiem, coś mi ostatnio zjeżdża ten. Ta kamerka mała, no ale w własnym mieście najgorzej się filmuje, bo każdy człowieka zna i jak się tak chodzi z taką normalną kamerą, to ludzie się jakoś trochę głupio patrzą.
Natomiast ta mała kamerka DJI jest po prostu na tyle genialna, że prawie nikt jej nie widzi. Także jest o tyle dobrze. Tam w oddali jest taka, jak ten kościół widać lekko po lewej stronie, taka góra solna. To jest góra solna, jak się jedzie czwórką z kopalnia soli, gdzie ciekawostka tej kopalni soli była taka, o 12, po pierwsza już, kopalni soli była taka, że tam złożono, można powiedzieć, skarby nawet, można powiedzieć, że nawet skarby z czasu II wojny światowej, to co zostało zgrabione i Amerykanie to po prostu odnaleźli. Można zobaczyć, to można wjechać do tej kopalni. Bardzo ciekawe, to naprawdę polecam. Chyba jeszcze raz się przejadę, żeby to tam po prostu wszystko pofilmować. A na razie jeszcze wrzutka na ten i zaraz wam pokażę, jakie tu jest fantastyczne zejście. No i schodzimy na dół po takich schodkach, które nie są zbytnio ciekawe. O, coś mi ta kamera bardzo szwankuje. Momencik, ja tutaj trochę poprzestawiam. O, po takich właśnie schodkach. O, coś się z nią porobiło ostatnio po wczasach. Muszę popatrzeć, poczytać. Możliwe, że coś nie tak załączyłem. No dobra. Zacząłem od nagrywania siebie, więc też i skończę. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta droga taka między Rauschenbergiem a St. Liobą. Będę dodawał jeszcze tutaj po kolei filmiki o Fuldzie, ponieważ widziałem, nie jest to aż... Jest to historycznie ciekawe miasto, ale takie, żeby tutaj turystycznie przyjechać, to tak sobie bardziej Röhn. Na raz, miasto na raz. Ale ma też parę ciekawostek, które ewentualnie na ten raz, żeby przyjechać, można też i zobaczyć. Pozdrawiam wszystkich, proponuję, żeby dodawać mnie do subskrypcji, mamy bardzo mało, no ale możliwe, że za niedługo będzie trochę więcej ludzi. No i łapkę w górę i do usłyszenia.